Witam z tej strony, witam was widzowie strony, z tej aspekt witaj się mi znać osób mi może w tym chodzić, bo kurczę, już mi się gra zepsuła. Widzowie, już mi się gra zepsuła. Samo mi skręca. W tą stronę się nie drzepa, a jak chcę skręcić w jedno, to mi w drugą skręca i ja. Co, patrz, ja skręcam w ten. W lewo, skręcam, on mi skręca nagle w prawo i nie wiem, o co chodzi w tym. Nie wiem, o co w tym chodzi. A spróbuję odłączyć klawiaturę i podłączyć. Co tu w tym chodzi? Nie wiem, kurde, już się zepsuło widzowie. Może teraz będzie lepiej. Czy to samo będzie? To samo jest. Nie wiem, o co widzowie chodzi. Ale już mi automatycznie skręca w prawą stronę, jak ja skręcę, jak chcę skręcić w lewo. Automatycznie samemu, nie wiem, o co w tym chodzi. Trochę mnie dodenerwuje. Chyba muszę oinstalować i zainstalować grę. Bo inaczej to się nie da grać. Ja skręcam się w lewo, a mi skręca w prawo, ja skręcam w prawo, to mi skręca w lewo i widzowie, już mi się gra skrasowała. Nie, może chodzić w tym. Nie może w tym chodzi. Już mi się zepsuło, to kurde, odcinek będzie to kitu. Będę się denerwował. Tak ja nie lubię się denerwować. O kurde, ja tego kupiłem. Nie wiem, co mi widzowie jest. Nawet jak wysiądę z traktora, to tak samo się dzieje. No. Jak chcę skręcić, to mi skręca w drugą stronę. Ja tak muszę chyba oinstalować i zainstalować farmika. 19. Muszę tam i sobie nawóz na nasze jedno pole widzowie i nie wiem, co zrobię z tym. Mam nadzieję, że to mi się wszystko nie usunę. Ja skręcam w jedno, on mi w drugą skręca i tak. Nie. No nawet wysiadłem z traktora, to tak samo widzowie jest. Nie wiem, o co chodzi w tym. Wyłączyłem, włączyłem laptopa i to samo. Może wy wiecie, o co w tym chodzi. Bo nigdy tak się nie działo, teraz mi się jakoś zadziało. Tam się nawóz na pole widzowie i będziemy kończyć odcinek, bo to mnie denerwuje ten skręt.
Skręcane. Zostało mi jeszcze jedno nawóz. Kurde, o co w tym chodzi? Już gra jest zbugowana. Co, ja chcę w jedno skręcić, to mi w drugą skręca i tak. Nie wiem, co tu może dzieje. Dobra, ja się nawóz tasa i widzę, jadę prosto, a mi skręca normalne. Automatyczny skręt jest. A ja nie chcę, żeby tak było. Nie wiem, coś jest popsute w grze, bo w innych grach tak nie jest, tylko w tej. No ja jadę prosto, mi skręca i sobie może wy wiecie, o co w tym chodzi. Bo ja nie wiem. Ja sobie jadę prosto, mi skręca. Nie wiem, kurde, nerwicy zaraz dostanę. No i nawet jak się jest po stasu prosto, to mi skręca. Co to ja wsadziłem? Nie pamiętam. Rzepak? A to nie moje pole. Sorki, pomyłka. Nie w te pole wylazłem, co trzeba. Po drugiej stronie. Po drugiej stronie te pole. A ja tutaj miałem sanie zrobić, dobra, pomyłka. Musisz sanie pola zrobić, dopiero tutaj. A i dobra, nawóz się przygotowałem na te tam. Na te kurde widzowie, na ten. Na te kurde, jak to powiedzieć, na zadana. Ja miałem, muszę siew zrobić pola dopiero. Ktoś jedzie do mnie na Discordzie pisze. Zaraz zobaczę, ej. Nie będę wyłączał gry, tylko po prostu w telefonem Discorda sprawdzę. Dobra, ja jestem. Owies może nie będziemy robić. Trzeba soję sobie zasejemy, o. Kurde, ale mnie to denerwuje ten skręt. Widzowie, nie ma o co w tym chodzi, ale mnie to denerwuje ten skręt. Nie ma o co chodzi.
Ja ty prosto mi skręca i wiesz, tutaj się nie denerwuj. Widzowie, kurde, nie wiem, co mi się dzieje, kurde. Nigdy takich rzeczy nie było. Czy samochód automatyczny mi skręcał. Nie samochód, tylko ten traktor w grze. Nie wiem, co widzowie, można nerwisy dostać, ja już nerwisy dostaję. Chcę się normalny pokras, a tu takie coś się dzieje. A tu takie coś. Co już taka nerwisa mi bierze od tego, że hej. Nie wiem, co jest grane, ale to jest niepodobne do tego, kiedyś jakiś czas temu tego nie było, a teraz się dzieje. O, kto do mnie pisze? Patrzę tutaj w internecie, już może będzie na ten temat, a i widzowie nie widzę. Czemu takie się dzieje? Takie coś się dzieje. Trzeba śmieciem. Patrzę i nie mogę, kurde, tego znaleźć. Nic na ten temat. Widzowie, da się myśleć, co może się dziać. Pracownika zatrudniłem, to tak nie dzieje się, a jak ja sam chcę siew zrobić z pola, to tak się dzieje. No widzicie, widzowie, ja ty prosto się normalna, a mi tutaj skręca. Nie wiem, co jest grane. Już mnie to denerwuje. To już mnie denerwuje, widzowie. To już mnie denerwuje. I musisz robić, oinstalować grę chyba, bo to nigdy takiego coś nie było. Ja ty prosto mi normalny, automatyczny skręca i co to może się dziać, to nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co tu jest grane. No a jak pracownika zatrudnię, to tak się nie dzieje, widzowie. Już nie wiem. Już nie mam bladego pojęcia, od czego to może być. Widzowie, zaraz będziemy kończyć ten odcinek, bo to już jest nie tak haro grane. Bo nie, już muszę naprawić kursy farminga, bo już mi się psuje. A poinstaluję i zainstaluję od nowa. Bo inaczej to nie widzę. Coś mi zaprosił.
Co to za drużynę chcę zobaczyć. Dobra, widzowie, zaraz mi kończymy odcinek. Bo ja bym sam to orał, sadzał te pola, ale nie mogę, bo kurczę, już mi ten. Już mi skręca automatycznie. Automatyczny skręt jest, widzowie. Dobra, widzowie. To jestem do końca i mi zakończymy to. Jeszcze 3 minuty, bo będzie do 20 minut odcinek i będziemy kończyć, widzowie. Bo i tak połowę z czasu to się wytnie ten odcinek, bo się nic nie odzywałem tam. No i dasz mi znać, widzowie, w komentarzu, od czego to może się dziać. O kurde. Widzowie, sorry, co się, bo czasem ale naprawdę to mnie denerwuje, co tak się dzieje. Nigdy tak nie było, a teraz nagle się stało. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i dajcie mi znać w komentarzu, czemu takie coś się dzieje. Jak ja te prosto, a mnie automatycznie skręca trak, nie wiem. Się widzimy w kolejnym odcinku, nie bałem się i jutro.